Feast your eyes on this, Lara.
Hatching commences in fifteen seconds. Five, four, three, two, one.
I cześć wszystkim, witajcie tutaj Frodo, witajcie w trzecim odcinku serii Zagrajmy w Tomb Raider z dziewięćdziesiątego szóstego roku, pierwszą jedyneczkę, pierwszą część. Jesteśmy w etapie, niech tylko spojrzę, Lost Valley, czyli zaginiona, zagi, zaginiona dolina. Zupełnie ta woda inaczej wygląda na Steamie na przykład. I tutaj, jak pamiętacie, w Anniversary, o, mamy wilki, musimy dostać się za wodospad. A żeby to zrobić, musimy zatrzymać mm, płynącą wodę. Nurt wody jest tak silny, że nie możemy przekroczyć. E, za wodospadem jest przejście. E, w tym celu musimy tutaj znaleźć e, zębatki, jak pamiętacie. Dobra, zrobię sobie zapis. Tutaj chyba nic nie ma, jedynie pułapka, nic więcej. Ale co tam, pozabijamy sobie. Tak, tutaj chyba nic nie było. Ślepy, ślepy zaułek. No ale musiałem wam pokazać. I teraz tak. Zaginiona dolina. Czyli jak pamiętacie, e, dinozaury i walka z T-Rexem. Oczywiście tego też tutaj nie zabraknie. Mamy dużą apteczkę. Mamy pierwszego raptora, nowy przeciwnik. Troszkę więcej trzeba w niego wpakować, ale spoko. I tutaj powinien być jeszcze jeden. Ok. I przed walką z T-Rexem ja sobie zapiszę, żeby nie mieć tutaj problemów. Chociaż mogę się rozejrzeć w sumie tutaj. Mm, ale serio nie pamiętam, czy są jakieś tutaj ukryte znajdźki. Zaraz to sprawdzimy.
Tutaj nie ma, okej. A po drugiej stronie tutaj jest jakaś wnęka, tylko że ta wnęka to ona nam nic nie daje, nie? Tam nic nigdy nie było, pamiętam z tego. Dobra, przeatakujmy T-Rexa. Wow, muzyczka. Uh, udało się. I teraz tak. Mm, pamiętacie ten most z Anniversary? Nie zabrakło i tego tutaj. E, czy tutaj będzie raptor? Chyba będzie. Ale to jest tylko chyba taki skrót tutaj, nie ma nic. Tak, o ile pamiętam. Tak, tutaj chyba raczej nie było nic. No i dobra. Mm, oczywiście zapis. Już teraz będę częściej zapisywał. Tutaj mamy chyba pierwszy sekret. Naboje do y, shotguna. Strasznie mi się trochę to tnie, jak to takie właśnie są te duże lokacje. No niestety, przez tą grafikę podkręconą tak to jest. I tutaj mamy kolejny zaraz blisko, no, mm, sekret. Za tym wodospadem. Okej. I tutaj mamy też naboje do shotguna i widzę do automatów.
Dobra. Wow. Wpadamy do wody i idziemy po pierwszą zębatkę. Tylko tutaj uwaga, bo tu już czeka na nas raptorek. Pierwsza zębatka jest na górze. Wdrapujemy się. I oto ona. No. Wow, muzyczka. Nie, no tego nie było. Fajnie. Podoba mi się to. Że wszystko mi się tu podoba. Dobrze, idziemy. Już teraz nie pamiętam, gdzie nas to doprowadzi, ale po prostu wyjdziemy tutaj na tą... Aha, dobra. Dobrze. Aha, tutaj jesteśmy. Okej. Już tak e, nie kojarzę, jak to było. Tutaj nie ma nic, chociaż też jest taka wnęka. Dobra. Kurde, szkoda, że mi się to tak tnie trochę. Dobra, tutaj zawalczymy, bo pojawią się raptory. Okej. Dobra. Idziemy po kolejnym, kolejną zębatkę. Fajne miejsca, ja wam je pokazuję. Bardzo epickie i e, mocno kojarzące się właśnie z jedyneczką. W ogóle zapomniałem, że ona... Aha, nie ma. Że ona nie robi przecież tego e, rola pod wodą.
Dobra, mamy drugą zębatkę i jeszcze tutaj jest jeden sekret. Mm. Na dachu. Na dachu właśnie tej, tej świątyni, czy co, tych ruin. Yy, czekajcie, chyba tędy można się dostać. Zróbmy zapis. Ja tutaj użyję mojego alta prawego. I tutaj to samo zrobię. Ok. Wspomagam się tutaj lewym altem i C T R L-em. I tu mamy bardzo fajne znajdźki, bo mamy dużą apteczkę, naboje do y, Uzi i do tych maszynówek. I tutaj chyba mamy jeszcze do shotguna. Także dużo i warto tutaj zerknąć. Dobra, myślę, że możemy sobie zejść. A niech będzie tak, że tak powiem, bezpiecznie. I została nam jeszcze jedna zębatka. To przepraszam was, musiałem zrobić małe cięcie. No co jest? Mnie zawsze zaskakuje, słuchajcie, ten C T R L. Nie wiem, o co chodzi. Och, oczywiście moja myszka. Os-, ostatnio na, nasz, na odcinku poprzednim. Wow. Tu mamy kolejną zębatkę. Powiem wam, że tej muzyczki nie słyszałem nigdy. Wow. Na pewno? A co, będzie ktoś tu jeszcze?
Musiałem aktywować jeszcze raz tą muzykę. Widocznie tak to jest zaprogramowane. Dobrze, mamy trzy zębatki. Czyli jednak dobrze miałem rację. Mówiłem na początku, że pamiętam tą część, a jakoś tak widzę, że nie za bardzo. Kłamczuch ze mnie. Dobra, i teraz tak. Idziemy wepchnąć te zębatki. Okej. Mechanizm jest prosty. <laughs> Nie jest może tak po prostu imponujący, jak było to w Anniversary, bo wygląda dosłownie tak, jak tutaj widzicie. I mamy trzy miejsca na nasze zębatki. Pyk, jedną. Jak one się w ogóle nazywają? Machine, Cog, Cog, nie wiem. Dobra. Wszystkie trzy. I teraz możemy przekręcić wajchę. Um, Okej. Wow. Dobra. Tutaj mamy jeszcze sekret.
Dużą apteczkę. I, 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 i jeszcze co możemy tutaj, zanim skończymy ten etap, bo jak widzicie, e, zamknęliśmy sobie tą klapę, e, więc teraz już nie ma tego nurtu wody, nigdzie nas nie będzie tutaj znosił, więc śmiało możemy sobie wpłynąć tu. A tutaj chyba mamy, o ile pamiętam, shotguna, czyli mamy nową broń. Trupek nam zostawił, super. Mogliśmy sobie go w sumie wziąć wcześniej, to wtedy byśmy wykorzystali go na T-Rexie, ale spokojnie, udało się zwykłymi pistolkami. I tutaj chyba jeszcze coś będzie, co? Jeszcze jakiś sekret, bo tych sekretów tutaj chyba trochę więcej w tym etapie jest. Nie wiem dokładnie. No właśnie, czyli więcej jest. Co my tutaj mamy? Mamy naboje do shotguna. Widzę małą apteczkę. I jeszcze naboje jedne. Ok, też shotgun. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Gdzie jesteśmy? Aha, w tym miejscu, ok. Już tędy woda nie płynie, więc śmiało możemy wskoczyć do wody. Zrobię to na główkę. I możemy udać się za wodospad. I tutaj sobie zapiszę oczywiście, jak zawsze przed końcem każdego etapu. I widzimy się, słuchajcie, w następnym odcinku. Pięć sekretów zdobyliśmy, także tutaj było hardkorowo. Dobra, to trzymajcie się. Do następnego. Cześć.